Jakie sekrety krył berliński Salon Kitty podczas rządów nazistów? I jak wpłynął na wydarzenia drugiej wojny światowej? Czy podglądanie seksualnych wyczynów polityków przynosi wymierne skutki? Tak. Ale dzisiaj nie o teraźniejszości, tylko o latach trzydziestych dwudziestego wieku. W zależności od czasu, politycznego ustroju danego państwa, przekonań społeczeństwa oraz wpływu kościoła, prostytucja w historii była akceptowana, potępiana bądź wspierana. W trzeciej Rzeszy prostytucja oficjalnie była potępiona. Jednak oficjalne potępienie, a życie to dwie różne sprawy. Jednym z najbardziej znanych berlińskich burdeli... Jak powiem, że burdeli, to zaraz YouTube nam odcinek zdejmie. No to nie powiem. Yy, bałaganów. A tam, burdel to burdel. Tak więc jednym z najbardziej znanych był tak zwany Salon Kitty, mieszczący się w kamienicy w dzielnicy Charlottenburg. Przybytek funkcjonował na długo przed rządami nazistów, jednak to właśnie za ich sprawą Salon Kitty otrzymał dodatkową funkcję. Klientami przybytku byli zamożni i wpływowi ludzie, często pochodzenia żydowskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, kiedy Hitler zostaje kanclerzem, wszystko się zmienia. Wielu bogatych ludzi ucieka z Niemiec w obawie o swoje życie. Interes zaczyna podupadać. W końcu czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na ucieczkę decyduje się sama Kitty Schmidt, a tak naprawdę Katharina Zammit, czyli właścicielka salonu. Ucieczka nie udaje się i Kitty zostaje aresztowana. Co ciekawe, zostaje przesłuchana przez samego szefa niemieckiego wywiadu Waltera Schellenberga. Kitty otrzymuje prosty wybór. Albo przekształci swój dobytek na miejsce do zdobywania informacji, albo zostanie wysłana do obozu koncentracyjnego i nikt nie będzie wróżył jej długiego życia. Jakiego wyboru dokonała Kitty? Nie trudno się domyślić. Za pomysłem stworzenia takiego miejsca stoi Reinhard Heydrich, zwany mózgiem Heinricha Himmlera, szefa S S. Jak więc zorganizowano działalność tego przybytku? Za pomysłodawcę uważa się Heydricha, jednak bezpośrednim wcieleniem planu w życie zajął się sam Schellenberg. W całym mieszkaniu Gestapo zainstalowało podsłuchy i mikrofony. W ścianach szły całe zwoje kabli, a na każdym kroku zainstalowano ukryte aparaty. Ten szpiegowski system miał działać całą dobę, a jego centralę rozpostarto w piwnicy.
Tam właśnie żołnierze odpowiedzialni za podsłuch pracowali, fotografując i nagrywając gości salonu. W czasie, kiedy dostosowywano pomieszczenia, równolegle rozpoczęto rekrutację prostytutek. Z setek kobiet wybrano dwadzieścia najładniejszych, najbardziej inteligentnych, oczytanych, znających języki obce i wierne, oddane nazistowskiej ideologii, bądź po prostu zastraszone. Wszystkie zostały poddane odpowiedniemu kilkutygodniowemu szkoleniu. Dziewczyny zostały nauczone, jak rozpoznawać rangę, organizację i odznaczenia swoich gości. Zostały także szczegółowo przeszkolone co do technik zdobywania informacji. Co ciekawe, same prostytutki po każdym spotkaniu miały składać szczegółowe raporty. Jednak nie wiedziały o tym, że w mieszkaniu, w którym pracują, znajduje się podsłuch oraz że są stale obserwowane. Pod wpływem różnego rodzaju używek, seksu, a przede wszystkim wyszkolenia prostytutek w zdobywaniu informacji, S D mogło zdobywać materiał praktycznie na każdego. Jednym z ciekawszych gości salonu był zięć samego dyktatora Włoch Benito Mussoliniego. Od niego to naziści dowiedzieli się, że Włochy mocno zastanawiają się, po czyjej stronie dalej być. Niemiec czy może aliantów? Prawdopodobnie właśnie ta informacja utwierdziła Hitlera w przekonaniu, że należy rozpocząć wojskową okupację Włoch. Jednak w przybytku bywali również czołowi naziści, tacy jak Ribbentrop czy Bormann. Ribbentrop, czyli minister spraw zagranicznych Rzeszy, często popisywał się i opowiadał o swoich koncepcjach co do wizji trzeciej Rzeszy po zakończeniu wojny. To wywoływało wyjątkową radość u szefa S S Himmlera, bowiem Ribbentrop wśród partyjnej wierchuszki uznawany był po prostu za kretyna. Niemniej rozgadany był również sam Martin Bormann, czyli sekretarz Hitlera. Ten podczas spotkań z prostytutkami chwalił się i opowiadał o wielu ściśle tajnych sprawach partii nazistowskiej. Tak więc w burdelu pojawiali się najwyżsi dostojnicy partyjni N S D A P. Z okazji korzystać miał także hiszpański minister spraw zagranicznych Ramon Serrano Suner. Usług pracujących tam pań nie odmówił także pierwszy seksoholik trzeciej Rzeszy, czyli minister propagandy Józef Goebbels. Jego największym upodobaniem miał być udział w lesbijskich pokazach. Na wspomnienie zasługuje również polot generała S S Seppa Dietricha, który to zażyczył sobie na noc wszystkich dostępnych pań na całą nocną orgię.
Choć brzmiało to obiecująco, podsłuchujący z żalem stwierdzili, że Dietrich nie powiedział niczego interesującego. Z uciech nieraz korzystał również sam Heydrich, jednak wtedy całą aparaturę wyłączano. No, chyba że była to wizyta służbowa i Heydrich był zmuszony przyjechać na inspekcję i grzmocąc dziwki sprawdzić, czy wszystko odpowiednio działa. Ale to już ocencie sami. Podczas jednej z wizyt w salonie rumuński dyplomata Ljubo Kolczew zauważył, że w pewnym miejscu ze ściany wychodzi abstrakcyjnie dużo kabli, jak na potrzeby zwykłego mieszkania. To dało mu pewność, że cały przybytek jest stworzony, by podsłuchiwać, a następnie wykorzystywać zdobyte materiały do szantażu. Co ciekawe, Kolczew był też agentem brytyjskim. Wedle niektórych relacji Brytyjczycy również mieli rozpocząć swoje działania nasłuchowe. Niektórzy badacze sugerują, że agentem brytyjskim była sama Kitty i to na długo przed przejęciem interesu przez nazistów. Tak czy inaczej, w wyniku nalotu w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku kamienica, w której znajdował się przybytek, została poważnie uszkodzona. Salon przeniesiono z piętra trzeciego na parter. Od tego momentu wywiad wykorzystywał salon dużo mniej intensywnie. Nie wiadomo, jaki był powód rezygnacji z dalszych podsłuchów, ale zakłada się, że zdobywanie informacji mimo wszystko nie było aż tak istotne, jak wcześniej zakładano. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku podsłuchów zaprzestano całkowicie. A co działo się z samymi nagraniami? Przez okres funkcjonowania podsłuchów nagrano dwadzieścia pięć tysięcy taśm. Inni twierdzą, że mogło być to nawet osiemdziesiąt tysięcy. Te miały być na bieżąco przesyłane do siedziby Gestapo. Kitty przeżyła wojnę i dalej mieszkała w Berlinie. Postanowiła wykorzystać swoje przez lata zdobytą wiedzę w interesie i w nowym miejscu otworzyła, tak, burdel. Nad swoim interesem czuwała aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to zmarła w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Interes jednak nie został zamknięty, a został dalej prowadzony przez jej córkę aż do lat dziewięćdziesiątych. Wtedy to Salon Kitty został oficjalnie zamknięty. Przez całe życie Kitty nigdy nie wyjawiła tajemnic podsłuchów. Nie dała się przekonać do wyjawienia tajemnic, jakie znalazły się na taśmach, jak również co stało się z nagraniami po wojnie. Zaginęły? Zostały zniszczone? Ukryte? A może sama Kitty wiedziała, gdzie ich szukać? A może jej wiedza ograniczała się jedynie do faktu istnienia podsłuchów? Na te pytania prawdopodobnie nigdy już nie otrzymamy odpowiedzi.
Oryginalne nagrania miała przejąć Stasi, czyli powojenna enerdowska służba specjalna. To właśnie od Stasi pochodzi informacja o dwudziestu pięciu tysiącach nagrań. Przez lata taśmy były wyrzucane z archiwów i niszczone jako nieposiadające wartości dla służb w powojennym świecie. Jeżeli odcinek Wam się podobał, koniecznie napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, suba i do zobaczenia.
A wiecie, ile to jest trzydzieści centymetrów? Tyle. No. Wiecie, nie wiecie, jak się chcecie dowiedzieć, co może mieć trzydzieści centymetrów, to obejrzyjcie odcinek o Rasputinie.